Ostatnio znalazłem moda, który dodaje skrzynki z C S A do Minecrafta. A więc dzisiaj otworzę sobie trzydzieści skrzyneczek właśnie z C S A. Są tu takie skrzynki jak Chroma dwa Case, Danger Zone Case, Dreams and Nightmares Case, Gamma dwa Case, Spectrum dwa Case i Operation Bravo Case. Zobaczymy, co z tego poleci i bez zbędnego przedłużania lecimy z pierwszą skrzynką, z którą dropi taki właśnie. Z drugiej to samo. Pierwszy jest taki ładny niebieski skin. Znowu to. I znowu to, ale właśnie w tym modzie jest, jest nie dość dużo skinów, więc właśnie taki drop będzie padał powtarzalny. Z tego to tych nie potrzebuję, biorę tylko te dwa. Lecimy dalej. Danger Zone Case. Tutaj już poleciał ładny U S B flashback. Może nie ładny, ale no fioletowy. Czy tam różowy, co dosłownie w tym modzie nie ma, kurde, różowego. Tylko to, co jest różowe, jest fioletowe, a to, co jest fioletowe, to, to nie wiem nawet. Może mi ktoś napisać, jak się zna. I takie skiny właśnie poleciały. Yy, Glocka na razie nie mam innego, więc biorę tego. To jest brzydszy skin od tego. No i dobra, lecimy dalej. Dreams and Nightmares. No mam nadzieję, że jednak Dreams. I zaczynamy z takiego gówna. O, tu już jest coś lepszego. M cztery A cztery Night Terror. Fajny skin. Biorę go. No może tutaj jakiś Butterfly poleci. Ale może nie teraz. Teraz też. I ostatnia skrzyneczka. Słaby. Słaby lód, tylko ta emeczka ładna. Gamma dwa Case. No i dobra, co z niego poleci? Ładny gloczek, grałem nim przez jakiś czas. Znowu ten sam Glock. To samo, co jest? Co jest? Nie gadaj, że same Glocki. No oczywiście, na koniec poleciał dość ładnie wyglądający digiel. Dobra, lecimy już ze Spectrum case'ami i tutaj no, poleci Gloczek Offworld. Grałem nim, nie powiem, że nie. O! M cztery A cztery Leaded Glass. To jest właśnie M K, którą obecnie używam. Fajnie, że dropnęła. Tutaj. Nie.
Też słaby skin. No i właśnie ten skin nie jest taki słaby, ale w Minecrafcie się tak prezentuje właśnie dziwnie. No i ostatnie case'y. Uwaga, uwaga. Tutaj piękna niebieska M K, trochę droga. Next. Kolejny U S P, bardzo drogi, lepszy niż to. I pierwsza A W P. To, to ja nawet nie wiem, co to jest. I teraz leci M K i w ostatniej skrzynce, uwaga, uwaga, będzie ten U S P. Dobra, i właśnie takie skiny jakby mam. Tutaj było ich więcej. Niestety nie da się z tych skinów strzelać, ale dzięki za oglądanie. Elo.